Cześć, Halloween już coraz bliżej. Być może ktoś z Was idzie na imprezę halloweenową lub ją organizuje i szuka odpowiedniej gry planszowej, aby rozkręcić imprezę. Ja dzisiaj przedstawię Wam grę, która klimatem idealnie wpasowuje się w to święto, a tą grą będzie Zombeasts. W pudełku mamy instrukcję do gry, olbrzymi stos kart do gry, mniejszy stos kart do wariantu zaawansowanego i karty pomocnicze do wariantu zaawansowanego. Karty w tej grze dzielą się na 5 kolorów. Mamy karty białe, które oznaczają nam jokery, karty pomarańczowe, niebieskie, zielone i czerwone. Ta liczba mówi nam, ile punktów zdobędziemy za tą kartę na końcu gry, natomiast ta liczba określa nam, ile kart musimy dobrać po jej zagraniu. Naszym celem w grze jest układanie pełni księżyca, które w tej grze wyglądają w ten sposób. Najlepiej układać pełnie księżyca, które składają się z różnych tych postaci, ponieważ dzięki temu możemy sobie dobrać kolejną kartę. Jeśli natomiast w czasie kompletowania pełni księżyca dodałabym tą kartę, która już tutaj jest, to mam dodatkowy ruch i mogłabym dać tę kartę. Gdybym dała taką kartę samą jak ta, to miałabym kolejny dodatkowy ruch. A teraz pokażę Wam przykładową rozgrywkę w wersji podstawowej, a potem wyjaśnię Wam, o co chodzi w wersji zaawansowanej. Na początku rozgrywki każdy z graczy otrzymuje po 3 karty na ręce. Pozostałe karty umieszczamy na środku stołu i odsłaniamy 3 pierwsze karty. Grę rozpoczyna gracz, który jako ostatni widział wilkołaka. Ja mam takie karty, a ten gracz ma takie. Ja zacznę od tego szczurka. Mogę dobrać 3 karty dzięki tej karcie. Mogę wziąć albo te 3 karty odsłonięte, albo karty ze stosu dobierania, albo od mojego przeciwnika. Ja wezmę te karty stąd, ponieważ będą mi one pasować do zrobienia księżyca, a ostatnią wezmę ze stosu kart dobierania. Uzupełniam tutaj te karty i tura przychodzi do mojego przeciwnika. On może rozpocznie od niebieskiego księżyca. Tą weźmie sobie jedną tą kartę i może dwie stąd. Uzupełnia. Ja znowu daję szczurka, ponieważ jest to ta sama postać, to mam jeszcze kolejny ruch. Daję kolejnego szczurka, więc mam jeszcze jeden ruch. Chyba wezmę tego czerwonego króliczka i teraz dobieram sobie 4 karty. I może tym razem wezmę dwie karty od przeciwnika i dwie karty stąd. Uzupełniam i tura przychodzi do tego gracza.
On ma takie karty. I on decyduje się dać tego króliczka. Dobiera sobie jedną kartę. Którą kartę by mu dać? Okej, może jednak weźmie ze stosu. Akurat mu pasowała. I teraz jest mój ruch. Ja niestety nie mam jak skończyć tego księżyca, więc mogę dołożyć na przykład tę kartę, ale mogę zrobić inny myk. Rozpocznę kolejny księżyc. Daję szczura. Pobieram sobie jedną kartę i która przychodzi do mojego przeciwnika, który kładzie tego królika, ponieważ to jest drugi króliczek, ten sam, to ma jeszcze jeden ruch. Więc on sobie zakończy jokerem. Zakończył księżyc. Niestety nie ma czterech różnych tych zwierzątek na kartach, więc nie może sobie dobrać kolejnej karty. Natomiast ma jeszcze jeden ruch, ponieważ położył trzeciego takiego samego królika, więc kładzie tę kartę i dobiera trzy karty. I może lepiej ze stosu dobierania. I tura przychodzi do mnie. Ja mam teraz kart aż 6 na ręce, więc mam spory wybór, ale ja chciałam, chociaż... Nie, no nie zakończę, nie będzie mi pasować ta karta. Ale ja chciałam zrobić taki myk, żeby dać tego szczura, więc mam jeszcze dodatkowy ruch. I od razu dać tę kartę. I teraz biorę 4 karty. I ja bym... Ok, ja sobie na pewno wezmę te i może 3 dobiorę sobie ze stosu dobierania i tura przychodzi do mojego przeciwnika. Ja sobie może przybliżę tego króliczka, żeby mi się nie pomieszało. A on tego księżyca może sobie schować, odkłada na bok. Daję tę kartę i on tutaj jeszcze nie uzupełniłam. I on dobierze może te. I tura przychodzi do mnie. Ja daję tę kartę, zakończyłam ten księżyc. Niestety nie miałam również czterech różnych kart, bo szczury mi się powtórzyły, więc odkładam. I jeszcze tylko nie patrzyłam, dołożyłam tę kartę, więc biorę jedną kartę i biorę tą.
I tak gra się toczy do momentu, aż wykorzystamy cały ten stos. Wtedy podliczamy punkty za księżyce. Może się też zdarzyć taka sytuacja, że zostaną nam karty na ręce na końcu gry i nie będziemy mogli z nimi nic zrobić. Wtedy to będą nasze punkty ujemne. A teraz czas na podsumowanie i moją opinię dotyczącą gry Zombeasts. Zacznę może od samego pudełka. Pudełko mi się bardzo podoba, jest malutkie, jest porządnie wykonane. W środku mamy wypraskę. Jeśli chodzi o karty, to one są grube, są bardzo porządnie wykonane. Tutaj nie można się do niczego przyczepić, nie są takie, wiecie, lejące, bardzo fajnie się je trzyma. Graficznie te karty również mi się podobają, te rysunki są bardzo fajne, te postacie są dobrze narysowane, są zabawne. Przypominają mi trochę takie eksperymenty doktora Frankensteina, bo jak widzicie mają pocięte czaszki. Jeśli chodzi o rozgrywkę, to ona jest bardzo prosta. Niestety ma ona element, którego ja nie cierpię w grach planszowych, czyli zbieranie kart na ręce. Tych kart tutaj czasami można mieć ze 20. Jest ich tak dużo niekiedy, że nie da się ich trzymać w dłoniach. A musimy po każdym zagraniu karty zbierać kolejne karty i naprawdę pod koniec gry robi się ciężko, mamy tych kart bardzo dużo i odnajdywanie kolejnych kart jest koszmarnie uciążliwe. Naprawdę to mnie strasznie irytowało. Ten element dla mnie skreśla tę grę. Ja sobie nie wyobrażam grać w tę grę na imprezie, bo ona by mnie nie bawiła, ona by mnie irytowała tym, ile ja mam tutaj kart na ręce, dlaczego, po co mi te karty, czy nie można było jakoś to zmienić, dodać tutaj kartę, która sprawi, że nie będziemy dobierać określonej karty, jeśli nie chcemy dobierać, bo mi wygodnie się trzyma taki stos kart, a naprawdę w tej grze ma się ich właśnie tyle, bardzo często. I to jest ogromny minus. Jeśli chodzi jeszcze o samą rozgrywkę, to zbieranie tych księżyców no jest ok, jest to proste, jednak brakuje mi w tej grze głębi. Bardzo bym chciała, żeby dodano, żeby zrobiono jakąś edycję rozszerzoną albo dodatek, który dawałby na przykład jakichś bohaterów, żebyśmy mieli jakiś sens zbierania określonych typów. Oczywiście jasne, jeśli uda nam się zrobić księżyc składający się z 4 różnych takich obrazków, to dostajemy punkty dodatkowe, ale mi chodzi o to, że na przykład zbieramy sobie, dobra, wezmę tą kartę, zbieramy sobie na przykład określony typ, na przykład szczury. Tutaj załóżmy, że mamy szczura, bo na przykład nasz bohater, którego sobie wybraliśmy, zbiera tylko szczury. Inne karty jak zbierze, to dają mu jakieś punkty minusowe, cokolwiek, dodać więcej głębi, właśnie bohaterów. 4 bohaterów, którzy zbierają 4 typy zwierząt. I to według mnie sprawiłoby, że ta gra byłaby choć troszkę ciekawsza, coś by się działo więcej.
Bo ta gra jest strasznie nudna i bardzo powtarzalna i bardzo szybko się nudzi i przede wszystkim frustruje zbieranie kart. Brakuje mi też interakcji z drugim graczem, tutaj nie ma czegoś takiego. Jedyne co, to możemy sobie podbierać karty z ręki. Ale nie ma żadnej negatywnej interakcji, jakiejkolwiek interakcji z drugim graczem. Tutaj każdy sobie rzepkę skrobi, nie możemy sobie przeszkadzać i to też według mnie sprawia, że ta gra jest, no niestety nudna. A teraz powiem Wam parę słów o wariancie zaawansowanym, w którym biorą udział te karty. Tych kart, jak widzicie, jest niewiele i niezwykle rzadko się one pojawiają w grze. Niestety w moich rozgrywkach, gdy już się pojawiały te karty, to ja bardzo często zapominałam o tym, że te symbole coś oznaczają i je ignorowałam. Fakt faktem, że te symbole czasami nam pomagają i bardzo moim ulubionym symbolem z tych wszystkich symboli wariantu zaawansowanego jest ten symbol, który powoduje, że pozbywamy się w końcu kart. Mamy wszyscy tylko 5 kart na ręce i to jest super symbol. Szkoda tylko, że nie występuje on tak często, jakbym chciała. Policzmy sobie, ile jest tych kart. Mamy 3, 4, no 4, super. Jej, 4 razy w ciągu gry mogę pozbyć się stosu kart z ręki, fajnie. Jeśli chodzi o inne te symbole, to kość powoduje nam, że możemy zagrać dodatkową kartę z ręki. Mysz powoduje natomiast, że dobieramy kolejną niepotrzebną kartę, także super karta. Natomiast zagranie marchewką powoduje to, że możemy sobie wymienić kartę, którą już mamy, tę księżycową położoną, na inną kartę z ręki. Tak przedstawia się cała rozgrywka i moja opinia dotycząca gry Zombeasts. Ja Wam tej gry niestety nie mogę polecić na Halloween. Nie jest to może najgorsza gra, w jaką grałam, jednakże do najlepszych też nie należy. Jest to typowy średniak. Smutne jest to, że niewiele brakuje, żeby ta gra była dużo grywalniejsza. A tak mamy grę, w którą zagramy może raz, jednak nie radzę jej kupować na imprezę halloweenową, bo nie rozkręci ona jej, a może wręcz się ją zepsuć. A szkoda, bo ta gra naprawdę miała dla mnie potencjał i niewiele brakowało, żeby była grą o wiele lepszą niż jest w tym momencie. To tyle w tym filmie, ja Wam bardzo dziękuję za jego oglądanie. Życzę Wam udanego Halloween. Pa pa!